Nie wkej gwiazdka gwiazdka mnie. Wściekła Koroniewska trzasnęła drzwiami od auta przed nosem Dowbora. Gruba akcja. Joanna Koroniewska i Maciej Dowbor stanowią jedną z najsympatyczniejszych par polskiego showbiznesu. Jednak jak w każdym związku, również u nich zdarzają się nieporozumienia. Gwiazdy pokazały w sieci jedno z nich. Maciej Dowbor i Joanna Koroniewska brylują w sieci. Joanna Koroniewska i Maciej Dowbor to jedna z ulubionych show biznesowych par internautów. Małżeństwo wykazuje ogromny dystans do swojego związku i podchodzi do niego z dużą dozą humoru. Dowodem są liczne nagrania udostępniane przez gwiazdy w swoich mediach społecznościowych, obrazujące ich codzienne życie w niepozbawiony ironii sposób. Najnowszy filmik zrobił niemałe wrażenie na internautach. Maciej Dowbor poucza Joannę Koroniewską. W piątek świętowano Dzień bez samochodu, który zachęcać ma do pozostawienia auta w domu i wyboru komunikacji miejskiej, wszystko w trosce o środowisko. Z tej okazji Maciej Dowbor i Joanna Koroniewska zamieścili na swoich profilach na Instagramie zabawne nagranie. Widzimy na nim prezentera, który poucza swoją ukochaną, w jaki sposób powinna zaparkować. Dowbor macha rękami, stroi miny i wychodzi z siebie. W pewnym momencie jego żona ma już dosyć i postanawia zareagować. Obłędna reakcja Joanny Koroniewskiej na krytykę Macieja Dowbora. Pokłady cierpliwości aktorki się wyczerpały. Nie wkej gwiazdka gwiazdka mnie. Syczy przez zęby rozwścieczona Joanna Koroniewska. W końcu aktorka podejmuje decyzję ostateczną, trzaskając drzwiami, wychodzi z samochodu, pozostawiając w nim zadziwionego Macieja Dowbora, który ma minę, jakby totalnie nie wiedział, co się stało. Zabawne nagranie spotkało się z entuzjazmem internautów, zwłaszcza płci pięknej, które podkreślają, że jazda autem z mężczyzną na siedzeniu pasażera jest jak podróż z instruktorem.